Co się dzieje, kiedy rzeka zmienia się w rzeczkę? Jesteśmy w tej chwili w porcie Czerniakowskim w Warszawie, nad Wisłą. To miejsce zwykle jest wypełnione wodą. Nagrywamy materiał pod koniec marca. Woda powinna tutaj stać. Przepływa pod nami, ale już nie jest to z pewnością rzeka. Jest to niewielka rzeczka. Czy możemy znaleźć jakieś organizmy, które zyskują na ociepleniu i zyskują na takim przynajmniej częściowym wysychaniu zbiorników? Jak się zmienia natlenienie wody? Może są jakieś warunki, które właśnie sprzyjają niektórym organizmom, których możemy się spodziewać, że będziemy je coraz częściej widywać w sytuacji podwyższających się temperatur.
Znaczy, wydaje mi się, że to są dwa elementy. To znaczy, jeżeli spojrzymy w sposób taki zamknięty, to znaczy próbujemy zamknąć naszą faunę w miejscu, gdzie ona przebywa i zastanowić się, co z nią będzie w momencie, kiedy się ociepli klimat, no to będzie się zdarzać to, co się dzieje na całym świecie, to znaczy wypadną gatunki, które są wrażliwe, czyli mają wąski zakres tolerancji na temperaturę, a pozostaną te gatunki, które mają szeroki zakres tolerancji na temperaturę i które są z reguły dużo mniej rzadkie. Czyli to co wiąże się z taką ogólną analizą bioróżnorodności na świecie, bioróżnorodność lokalna rośnie bardzo często, a bioróżnorodność globalna spada, ponieważ wypadają z ekosystemów gatunki, które są gatunkami rzadkimi. To samo spotyka lokalnie nasze drobne zbiorniki. I
A jakieś przykłady?
nie wiem, na przykład dużo jętek może ma dość szeroki zakres tolerancji, a na przykład wiele ryb nie ma. To znaczy bardzo wiele ryb, niektóre gatunki w Polsce, niektóre fragmenty swojego rozwoju muszą przechodzić w konkretnej temperaturze z dokładnością do 1-2 stopni. Jeżeli ta temperatura nie zostanie utrzymana, no to te ryby nie będą w stanie się reprodukować. Też mają dużo węższy zakres tolerancji na temperaturę, na przykład miętus jest taką rybą, która lubi dużo tlenu i raczej chłodniejsze wody. Obserwowałem 2 lata temu na Śniardwach olbrzymią liczbę śniętych miętusów, właśnie dlatego, że było za ciepło i prawdopodobnie pojawiły się deficyty tlenowe, zwłaszcza nocą.
A bardzo mnie interesuje sprawa zimorodków. Zimorodki, jak rozumiem, żywią się głównie ciernikami i różnymi drobnymi rybkami. Nie jestem hydrobiologiem, więc mogę się tutaj mylić. I teraz na ile obecność zimorodków nad naszymi rzekami może ulec zmianie w związku ze zmianami klimatu?
Nie znam żadnych badań dotyczących cierników i w kontekście ocieplenia klimatu. Ciernik jest dość, znaczy jeśli chodzi o takie podstawowe czynniki środowiskowe, wydaje mi się, że dość odporną rybą. Jest rybą, która jest hodowana w laboratoriach, jest rybą modelową w biologii zresztą, co świadczy o tym, że dużo jest w stanie wytrzymać. Natomiast jeżeli nie będzie ciernika, to będą inne drobne ryby, ryby karpiowate młode, które będą w drobnych rzeczkach żyły. No, problem polega na tym, że te rzeczki muszą płynąć i być, tak? I tu wracamy do problemu rzek, od którego zaczęliśmy. No, z rzekami jest duży problem, bo no, to, co nas w gruncie rzeczy czeka w tej chwili, to jest zmniejszenie równomierności opadów, czyli będzie albo bardzo padać, albo bardzo mało padać, co oznacza, że dużo opadów, dużo wody, która do nas dociera, będzie spływać w krótkim czasie, a potem będzie sucho. Ona nie będzie zasilać wód gruntowych w wystarczającym stopniu. A brak zasilania wód gruntowych wynika też z tego, że ogranicza się zasięg czasowy i przestrzenny pokrywy śnieżnej, która zawsze magazynowała zimą olbrzymie ilości wody w bilansie wodnym, która to woda zostawała powoli wypuszczana na wiosnę, wtedy kiedy rozpoczynała się wegetacja. W tej chwili tego nie ma. Woda w okresie niewegetacyjnym będzie spływać do morza bardzo szybko. Generalnie to, czego się należy spodziewać w związku z tym wszystkim, o czym mówię, i tym, że będzie znacząco zwiększone parowanie z powierzchni zarówno zbiorników, jak i gleby, no to to, że będzie obniżał się poziom wód gruntowych, a obniżenie poziomu wód gruntowych no, będzie powodowało brak zasilania rzek, bo rzeki w większości są zasilane wodami gruntowymi, wbrew temu, co czasami się tak myśli intuicyjnie, że rzeka wypływa ze źródła. No, rzeka naprawdę wypływa ze źródła, ale po pierwsze źródło też jest miejscem, gdzie wody gruntowe docierają do powierzchni i wypływa właśnie z wód podziemnych, tak naprawdę będziemy mówić, woda. A po drugie rzeka w dużej mierze jest zasilana nie ze źródeł, tylko zasilana wzdłuż biegu z brzegów. Wody zasilają cały czas, rzeka drenuje, czyli ściąga ze siebie wody gruntowe i jest cały czas zasilana. W momencie, kiedy tych wód podziemnych nie będzie, no to rzeka nie będzie płynąć w pewnym momencie, bo nie będzie mogła, nie będzie zasilana w sposób odpowiedni. Tutaj pod nami płyną cały czas wody gruntowe w stronę Wisły i zasilają ją. W okolicy Warszawy jest kłopot, jak w każdym mieście, wody podziemne są na bardzo, bardzo głęboko i jest ich stosunkowo mało, ale nadal zasilają w okolicy Warszawy Wisłę i jak się patrzy na takie piezometry, którymi się bada poziom wód gruntowych, no to cały czas woda nawet na terenie Warszawy dopływa do rzeki i ją zasila.
To mam ostatnie pytanie. Co możemy zrobić, żeby ratować nasze rzeki? Czy człowiek może poprawić stan rzek, zwierząt i roślin żyjących w rzekach?
Znaczy przede wszystkim musimy zapewnić rzekom jak najwięcej przepływu takiego stałego, nie powodziowego, tak, nie wezbraniowego, tylko zapewnić, uniknąć niżówek, czyli takich sytuacji, w których rzeki wysychają albo płynie nimi bardzo mało ilość wody. No i to, co chyba najważniejsze jest w tym wszystkim, to jest zatrzymywanie wody w krajobrazie. Nie ma w zasadzie innej metody na to, żeby w tej kwestii pomóc. Wszelkiego typu próba zbudowania zbiorników zaporowych nie ma sensu, bo taki zbiornik zaporowy w większości przypadków jest w stanie zapewnić rzece przepływ przez kilka dni, a mamy wielotygodniowe okresy suszy, także to nie ma żadnego sensu. Czyli po pierwsze woda w krajobrazie, odtwarzanie dolin, odtwarzanie terenów zalewowych, bo te tereny trzymają wodę właśnie w gruncie. Odtwarzanie też terenów podmokłych dalej od rzeki, bo prędzej czy później woda, która jest zatrzymywana przez tereny podmokłe, te tereny podmokłe spłynie do rzeki. Im później spłynie, im dłużej będzie płynąć, tym lepiej, bo tym będzie utrzymany bardziej trwały przepływ. No i to, co powinniśmy chyba w tej chwili zrobić, to powinniśmy zaniechać pomysłu nawadniania w trakcie suszy gruntów ornych z rzeki. W tej chwili Wody Polskie rozpoczęły taki projekt budowy jazów i podpiętrzania rzek, nawet tutaj na Mazowszu drobnych i na Podlasiu, z których woda w okresie suszy ma być wpuszczana do systemów nawadniających. Znaczy łatwo policzyć nawet na palcach <laughs> ręki albo na kartce, każdy jest w stanie przeliczyć przepływ rzeki w okresach, kiedy jest bardzo mały przepływ i to, co powinno być wyprowadzane na pola w momencie, kiedy taka potrzeba będzie, no przy pierwszej śluzie rzeka przestanie płynąć w ogóle, albo przy drugiej już na pewno. I dla krajobrazu to nie ma żadnego znaczenia, dla pól być może uratuje część upraw w górze rzeki, a w dole rzeki zniszczy wszystko, dlatego że rzeka przestanie płynąć, wody gruntowe będą silniej drenowane i wszystko wyschnie zupełnie. Także trzeba na to patrzeć kompleksowo. W naszych warunkach nie jest to możliwe. To znaczy tak naprawdę nawadnianie pól z rzeki jest możliwe w sytuacji, kiedy rzeka prowadzi wody z obszaru o bardzo wysokich opadach, jej dużej ilości wody zmagazynowanej, zretencjonowanej do miejsc, gdzie tej wody brakuje. Takim przykładem są dwa przykłady, takie bardzo dobre. Pierwszy przykład jest taki, że woda wypływa z lodowców w górach i te wszystkie wielkie rzeki azjatyckie, które wypływają z Hindukuszu, z Himalajów, one prowadzą przez cały rok na tyle dużo wody, póki tam lodowce są oczywiście, że można z tej wody czerpać i nawadniać pola. Oczywiście Zachowując zdrowy rozsądek, bo Jezioro Aralskie wyschło właśnie dlatego, że ta woda była zbyt intensywnie eksploatowana. Niemniej w jakimś stopniu można tą wodę pobierać i jeżeli się będzie to w sposób rozsądny robiło, to nic się nie stanie. A druga sytuacja jest znana od starożytności. To są rzeki, które zaczynają się w strefie monsunów i płyną do stref suchych. Taką rzeką jest Nil. Nil dawał wodę dolinie <laughs> Nilu, tak, i umożliwiał funkcjonowanie państwa egipskiego, czyli zasilał wodę rejony suche, ale dlatego, że pobierał wodę z rejonu, który miał olbrzymią ilość wody. I w takich sytuacjach takie nawadnianie ma sens. W sytuacji polskiej nie ma żadnego sensu, bo tej wody jest nawet za mało, żeby zasilić rzekę. Jak zaczniemy z tej wody zasilać pola, no to doprowadzimy do katastrofy.
Dziękuję bardzo. Należy sobie życzyć, żeby decydenci usłyszeli ten głos specjalisty i wzięli sobie do serca wskazówki hydrobiologów. Dziękuję bardzo.
Liczę na to, dzięki.